O, to są. Witaj, zostałem przydzielony do waszego oddziału.
Witaj. Cieszę się. Z dnia na dzień tracimy ludzi. Jeszcze dwa dni temu miałem tu piętnastu chłopa, a dziś mam tylko czterech. Musisz nam pomóc. Idąc drogą do góry dojdziesz do przełęczy. Mógłbyś przeczyścić przełęcz? My byśmy pilnowali tyłów.
Co, ja sam, jeżeli dasz mi do pomocy połowę swoich ludzi, to pogadamy inaczej, chyba że dostanę taką fajną zbroję jak ty masz.
Do pomocy nie mogę ci nikogo przydzielić. Musimy pilnować, czy nowe oddziały orków nie zbliżają się do miasta. Ale dobrze. Dostaniesz tą zbroję, ale po wykonaniu zadania.
Dobrze, ruszam w drogę.
Baptized in fire, forty to one. So silent before the storm, awaiting command. A few has been chosen to stand as one outnumbered by far. With orders from high command, fight back, hold your ground. In early September it came, a war unknown to the world. No army may enter that land that is protected by Polish hand. Unless you are forty to one, your force will soon be undone. Undone. Baptized in fire, forty to one. Spirit of Spartans, death and glory, soldiers of Poland, second to
O, to chyba na tyle, wybiłem wszystkich. Droga do przełęczy została wyczyszczona, a teraz liczę na moją nagrodę.
Dziękuję ci w imieniu wszystkich. Dzięki tobie nie zginęliśmy wszyscy. Gdy ty wyruszyłeś niespodziewanie od tyłu, zaszli nas orkowie. Zostałem tylko ja i mój kolega. Masz tą zbroję i udaj się do zamku. Zdaj raport o sytuacji. Na pewno zostaniesz wynagrodzony. A teraz idź. Zostało mało czasu.
Dobrze, fajna zbroja, idę do zamku, bywaj. A to co?